Dobry wieczór, dobry wieczór. Pozwólmy sobie, zresztą zwlekałem przez ostatnie dwie audycje. Sławik Kraszennikow, chłopiec, który wykazywał dar jasnowidzenia. Prosiliście mnie, będę się zastanawiał nad, skupiał nad tym chłopcem. Tego typu audycje należy traktować jako pewną abstrakcję. Oczywiście ja jak najpoważniej będę podchodził do tych poczuć, ale mimo wszystko trzeba to traktować jako abstrakcję, ponieważ musimy sobie zdawać sprawę z wielu czynników, z takich, że istnieje reinkarnacja, z takich, że nie zawsze duszę można poczuć, a też wiele czynników na to wpływa. Ale z drugiej strony muszę Państwu powiedzieć, to jest bardzo istotne, ile tego się zgromadziło przez te trzydzieści lat. I musicie Państwo wiedzieć, że bardzo często właśnie dotykając tylko i wyłącznie zdjęcia, potrafiłem nawiązać kontakt z osobą, powiedzmy już nieżyjącą, ale też z osobami żywymi, bo przecież niejednokrotnie zaginione osoby żywe odnalazłem, co jest na mojej stronie udokumentowane, ale też osoby nieżywe. Tutaj ten kontakt telepatyczny, żywe, nieżywe, jest podobny i czyli wydawać by się mogło, a ja wręcz jestem raczej tego pewny, że telepatycznie nie ma znaczenia, czy skupiamy się na osobie żywej czy nieżywej. W głębi siebie nie ma to znaczenia, ponieważ w jednym i drugim przypadku da się nawiązać informacje, da się nawiązać jakiś kontakt, jakieś poczucia. I tak jak mówię, no przecież to nie kartka ze zdjęciem pokazywała mi, gdzie jest ciało i tamto ciało zostało znalezione nieraz po długich, żmudnych poszukiwaniach, które nie przynosiły skutku. W dziesięć minut można było odnaleźć zwłoki. E, więc tu w tym przypadku podobna, podobnie będę się skupiał i podobnie, tylko że kwestia jest, ja zawsze mam wątpliwości co do tego, czy to jest rzeczywisty kontakt, czy rzeczywiście nawiązałem poczucie, ale wydaje mi się, że tak, bo wiecie jak to jest? To jest tak, zobaczcie, mamy, macie telefony i, i wy tymi te telefonami władacie i można było, było powiedzieć, że na świecie jest tyle telefonów, tyle numerów telefonicznych, że powinien zapanować potężny chaos. A jednak nie, nie ma chaosu. Każdy precyzyjnie dzwoni do tego, do kogo chce zadzwonić. Czyli mając go zapisanego w swoim telefonie lub pamiętając numer, dzwonimy ściśle do tej samej osoby. Proces dzieje się w każdym przypadku telefonu, y, dzwonienia każdego z nas taki sam, tylko dzwonimy pod konkretny numer. Czyli tak jakby ktoś miał konkretną swoją częstotliwość i sobie wchodził na inne częstotliwości, nawiązywał kontakt z tym, z kim chce tu i teraz. Technologicznie potrafimy wiele rzeczy, które jeszcze sto lat temu wydawałyby się parapsychologiczne, magiczne. A to, co w głowie posiadamy, to nie magia, to możliwość bycia telepatą. To nie podróże w zaświaty, to nie jakieś anielskie czy demoniczne historie, tylko to są możliwości naszej jaźni. Ja już nawet nie mówię psychiki, ale naszej jaźni, naszej duszy. Dusza jest ograniczona w ciele, ponieważ ciało i świadomość cielesna ogranicza dusz, możliwości duszy i duszę, ale naprawdę jasnowidzenie jest, telepatia jest możliwa nawet w ciele. Nie trzeba używać aż tak wielkiego wysiłku, żeby ją wykrzesać z siebie. I zawsze mówię, traktujcie swój umysł, swoje możliwości psychiczne, duchowe o wiele poważniej, ponieważ nie zdajecie sobie sprawy, być może wielu zdaje sobie sprawę, ale część na pewno z was nie zdaje sobie sprawy, jakie możliwości są w waszej psychice. A teraz, a teraz będę się skupiał. Skupię się nad tym chłopcem. Ja krótko przed audycją, niewiele jest jego zdjęć, przed audycją uznałem za, że za najlepsze zdjęcie tego chłopca. Niestety musiałem je przepołowić, bo jest na tym zdjęciu, on był na zdjęciu z mamą, no ale nie chciałem, żeby do wizji była mama. Z tego, co przeczytałem, to mama jego w ogóle żyje. Więc przedarłem to zdjęcie, żeby tylko się skupić na chłopcu. Przez co właśnie w tej chwili robię? Sławik. Sławik Kraszennikow. A bardzo dziwne, co mi się pierwsze kojarzy, bo on jakby próbuje mi dać poczuć, że to, że on się urodził na ziemi, to on skądś uciekł. Uciekł od osób, które go bardzo kochały. I co ciekawe, on był też tam mały. To była dusza młodego chłopca, która uciekła i się urodziła tu. I on był cały czas pod opieką dwóch istot tu na ziemi, dwóch istot duchowych. Mógł żyć krótko, musiał odejść. I cały czas były dwie istoty, to nawet nie dusze, a może dusze, istoty. One były znacznie wyższe jak my. Jakby go pilnowały albo jakby czekały na niego. On uciekł z wieloświatów, z miejsca, gdzie się to nazywa wieloświatami. On nie uciekł, że się czegoś bał. On był taki, on chciał to zrobić. Że przemienianie to jest cały sens istnienia. Przemienność, co jakiś czas przemienianie się, to jest główny sens istnienia. Sławik. Mi się teraz pokazuje, jakby on był na jakiejś łące, siedział na takim okrągłym kamieniu chropowatym i się skupiał, jak ja się skupiam teraz. Tylko tu jest noc, a tam jest pochmurny dzień, gdzie on jest. Ja go widzę na tym kamieniu chropowatym siedzącym. Takie zdanie: wojny zostaną stoczone, kamienie rzucone, bo zło się obnaża. Zło dotyka mackami Już bardzo dużo. Tu chodzi chyba o naszą ziemię. Ludzie tumanieją, nie rozpoznając zła, nie rozpoznając podstępu. Ludzie tumanieją. Została tylko wąska ścieżka, żeby ludzi uratować. Następuje czas słowa, a słowo będzie nas kłamać. Co chwilę widzicie różne obrazy i nie rozpoznajecie już prawdy. Nie martwicie się o swoje dzieci, które się odczłowieczają. Nie są czujne, są podatne, są wieloświaty. Wasz świat, czyli nasz świat, się psuje. I zawsze przy takim psuciu musi być potop albo ogień. To jedyna recepta na zło. A już was obudzić nie jest proste, nie jest łatwe, bo to sen zbiorowy. Zło jest chytre, potrafi się wcielić, potrafi mówić, potrafi nas naśladować, potrafi nam współczuć, potrafi się zaprzyjaźnić, tylko po to, żebyś was prowadzić. Stajecie się jego owczarkami, stajecie się coraz mniej czuli, coraz mniej siebie nawzajem potrzebujecie. To jest dla was najbardziej niebezpieczne. Rodzi się w was oziębłość. Europa was zdradzi. Ja nie wiem, kogo nas. Przyjdzie czas, że będziecie sierotami wielu państw. Nie, że będziecie sierotami w wielu państwach. Będziecie się błąkać. Nie będzie wam wolno mówić, co się stało, jak jest, dlaczego tak się stało. On mówi o państwie Czarnogóra i o Bośni i Hercegowinie, że tam też ludzie przeciwko sobie staną i mnóstwo nawzajem siebie wybije. Kiedy próby rozmów się rozerwią między narodami, próby wszelkich dogadań, tu, w tych rejonach, przetoczy się wojna krótka, która zostawi mnóstwo sierot. Będziecie się tułać, bo tu nie będziecie mogli wrócić. Tu się nie da wrócić. Będą miejsca zamknięte, do których nikt nie będzie chciał przyjść, a będą tu ludzie, których nigdzie nie wpuszczą i będą pozostawieni sami sobie i będą ciężko chorować. Wielu z was jest już znamię, wy je nosicie. W wielu państwach w waszym rejonie są politycy, którzy są bezwolni, jakby szantażowani, jakby pod wpływem kogoś. Dbają o interesy mocodawców. Technologia wymyśli dla ludzi Boga i wielu w niego uwierzy. Technologia wytłumaczy Boga i wielu uzna, że on jest rzeczywiście Bogiem, a to będzie kłamstwo. Ludzie ze znamiem nie będą mieli wyjścia, będą musieli być posłuszni i przestraszeni. A ludzi bez znamienia będzie coraz mniej. A na niebie będzie coraz mniej błękitu, A błękit będzie się przeistaczał w lekki róż. Istoty te możesz poznać w ciele, bo mają inne źrenice. Zło do was przyjdzie w postaci dobra, dlatego ogłupi was i, i zdezorientuje. A ci, którzy to spostrzegą, nieliczni, będą wyśmiewani. Musicie odwracać uwagę od tego, co wam podawane, prosić, żądać o wpływ. Wpływ Stwórcy, o natchnienie was. Jedyna siła, jaka może was z tego, narody z tego wyzwolić, to jest żądanie z osobna każdy wpływ od Stwórcy. Żądanie, żeby Stwórca dał wpływ swój, musi być gotowi na przyjęcie tego wpływu. Czyli musicie uświadomić sobie, że chcecie tego i żeby was tym natchnął. Każdy z was z osobna to musi zrobić. Już się macie przygotować, bo zdrada już nastąpiła. Wasze życie i los dla nich się nie liczy. Wieczność nie jest prosta, jak sobie to wyobrażacie. To ciągłe przemiany, więc nie pójdziesz dalej, jeżeli ulegniesz złu. To swoiste wyzwolenie musi być od zła. Musisz chcieć od Stwórcy natchnienia, siły. Obecna wojna to, obecna, to wojna dwóch istot, to wojna dwóch ras. Oni tu nie przybędą, oni tu są. A ten okres to jest okres przejęcia, redukcji, przemianowania społecznego. Stwórca może mieć na to wpływ tylko przez was, więc chciejcie od niego uzbrojenia w postaci natchnienia. Wy jesteście istotami mało świetlistymi. Tam, gdzie ja jestem, jest w nas więcej światła. Żądajcie tego światła, natchnienia. To dla zła jest nie do pokonania. Każdy z was z osobna to musi zrobić. Niebo będzie coraz bardziej w odcieniu różowym. Dobrze. To początkowe skojarzenie, że on uciekł skądś i tu przybył. I dwie istoty, o wiele wyższe od nas, jasne, cały czas były przy nim, jak on tu był. On jakby uciekł, chcąc tu być. Dlatego szybko musiał odejść stąd. Jakby on był z innego świata, ale mówił o wieloświatach. To słowo wieloświaty to jedyna rzecz, którą jak ja sobie go wydrukowałem, wziąłem blisko czoła, to pierwsze właśnie słowo wieloświaty. Ale to przerwałem szybko, bo mówię, żeby to zrobić na audycji od razu. Ja jeszcze raz chcę Państwu zaznaczyć, że byście mnie, no ja mam niedługo już sześćdziesiąt dwa lata i chcę uchodzić za człowieka w miarę poważnego. Ja bardzo bym prosił, żebyście mieli mnie za takiego człowieka, bo przecież dużo w życiu dokonałem. Dla nauki stałem się jakimś dylematem w tych sprawach kryminalnych, ale ja dokładnie wykonuję wizję w taki sam sposób. Każde i, i bardzo poważnie podchodzę do każdych z tych swoich poczuć czy wizji. Dlatego tak poczułem z tego chłopca. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam Państwa.